Dzień dobry, witam w Filharmonii Kaszubskiej. W foyer Filharmonii prezentowana jest obecnie wystawa Amelii Wilkowskiej, prezentowana w ramach cyklu Artyści Poszukiwani. To niezwykle utalentowana czternastolatka, która wykonuje fantastyczne prace. Zespół Filharmonii Kaszubskiej żyje już przygotowaniami do Ogólnopolskiego Festiwalu Pieśni o Morzu. To dwudziesta piąta, dwudziesta piąta edycja, a przede wszystkim niezwykłe święto polskiej chóralistyki, które odbędzie się dwudziestego trzeciego kwietnia. To właśnie wtedy do Wejherowa zjadą najlepsze chóry z całej Polski, by w swoich pieśniach sławić urok morskich toni, kultywować jednocześnie tradycję dawnych zjazdów śpiewaczych. Tego dnia będzie można ich posłuchać w przestrzeni naszego pięknego miasta. Przed nami też fantastyczny musical dla dzieci, młodzieży, a właściwie dla całych rodzin. Fauna Musical Nieludzki to kolejna propozycja twórców fenomenalnych Wikingów i High School Musicalu. Tym razem Teatr Waldal bierze na tapet los zwierząt. Na scenie Filharmonii Kaszubskiej pojawi się więc dwudziestego siódmego kwietnia ogrom niesamowitych stworzeń. Zachwycające kostiumy, piękna muzyka, niesamowite wokale, mądre teksty to tylko część składowych sukcesu tego przedstawienia. A zważywszy, że nie ma nic cenniejszego niż czas spędzony całą rodziną, to z pewnością dobra inwestycja we wzajemne więzi. Serdecznie na ten spektakl zapraszam. Na deskach Filharmonii Kaszubskiej odbędą się też bardzo ciekawe koncerty. Miłośników muzyki klasycznej zapraszam na koncert Kamila Pacholca, recital finalisty konkursu Chopinowskiego To nie lada gratka. dziewiętnastego maja usłyszymy utwory Bacha, Paderewskiego i rzecz jasna Chopina. Fani jazzu z kolei powinni mieć na uwadze koncert Agi Zarian. Ta niesamowita wokalistka wystąpi u nas dziesiątego maja. W Dniu Matki zapraszamy na koncert Anny Jurksztowicz, która świeci triumfy podczas występów w programie Twoja twarz brzmi znajomo. Zasłynęła z przebojowych piosenek oraz muzyki do filmów i seriali, dzięki którym zaskarbiła sobie sympatię wielu fanów. Z pewnością więc każda mama będzie zachwycona tym koncertem. Ciekawe propozycje są też w kinie Filharmonii Kaszubskiej. Zapraszamy na choćby na kolejne fantastyczne zwierzęta. Tym razem poznamy tajemnicę Dumbledora. To tylko część naszych propozycji, nie tylko tych kinowych, ale i wydarzeń na deskach Filharmonii Kaszubskiej. Pozostałe można znaleźć na stronie Filharmonii Kaszubskiej czy w mediach społecznościowych, do których śledzenia serdecznie zapraszam. Do zobaczenia w Filharmonii.